Witajcie, z tej strony willfey21. Dzisiaj zrobimy sobie odcinek na temat pojazdu Panzerkampfwagen 5/4. Czołg jest obecnie do kupienia w sklepie, w paczce. Jest to zestaw, w którym dają ten czołg, miejsce w garażu, trochę golda i jeden dzień konta premium. Zestaw zakupiłem wczoraj wieczorem. Dzisiaj rozegrałem pierwszą bitwę. Miałem fajnie nagraną. Wszystko ładnie, pięknie, ale niestety program mi się zawiesił i przez to nie mogę wam pokazać mojej pierwszej bitwy. Dlatego dzisiaj rozegramy sobie drugą bitewkę tym pojazdem. Powiem coś niecoś o tym czołgu. Czy go warto kupować, czy też nie. No dobra, zaczynamy. Paczka kosztuje chyba niecałe 50 zł polskie, także jak na piąty tier to cena trochę wysoka. No ale dostajemy za to według mnie bardzo ciekawy pojazd. Wygląd ma bardzo ciekawy. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Szczegóły czołgu. Tutaj jeżeli nie możecie dojść, jakie są parametry tego pojazdu, to ja wam je właśnie pokazuję. Po pierwszej bitewce mogę wam powiedzieć, że pojazd jest szybki, potrafi coś odbić, ma ciekawą lufkę, także i zarobić też coś zarobi. No ale teraz rozegramy sobie drugą bitewkę. Ja montuję na tym czołgu ulepszony system naprowadzania, mechanizm dosyłający do dział średniego kalibru oraz ulepszona wentylacja. Z materiałów eksploatacyjnych wożę adrenalinę, czekoladę oraz wielozadaniowy zestaw naprawczy. Tutaj dobór amunicji to, jak wiecie, według własnego uznania. No dobra, przejdziemy do bitwy. Rzuciło nas na topie, także jest fajnie. Mamy o jedną piątkę więcej, także jest jeszcze fajniej. Powiem wam szczerze, że ten czołg, rzadko go spotykam na polu walki. Nie wiem, dlaczego ludzie go nie kupują w ogóle. Spotkać ten pojazd to naprawdę rzadkość. Zaraz zobaczycie, jak sobie radzi właśnie w terenie. Po bitwie przejdziemy do podsumowania, czy warto kupić ten czołg, czy też nie. W ogóle ostatnimi czasy mam spore lagi. Teraz siedzę praktycznie pod moim routerem. A ping mam jaki mam. Także mój operator robi mnie w kulki. Dobra, jest T28. Patrzcie, jak ładnie będzie wchodzić. 176 chyba. Także no lufkę ma naprawdę fajną, jak na piąty tier. Zobaczcie, jak ładnie wchodzi. Szybko ładuje. Fajnie skupia.
No ogólnie pojazd i ta lówka bardzo dobra. Wjeżdża T40. 167. Może jeszcze jedną. Udało się. 141. Pojazd jest nawet mobilny, tak jak już wspominałem. Wjeżdża Churchill jedyneczka. Widzicie, rykoszet, odbiliśmy coś. Przeciwnikowi wsadziliśmy. Penetracja jest dobra. Widzicie, wystarcza bez problemu, żeby przebijać piąteczki. O kurcze, chyba poszło ten wiażmo. Widzicie, przeciwnik nie wie, gdzie ma nas przebić. Ach, we wrak strzeliłem. Weźmiemy adrenalinę i lecimy. Nie wiem, co robi kolega. Było to bardzo dziwne zagranie z jego strony. O, odbiliśmy. Taki strzał trochę głupi. Gąseczka, silnik ładnie. Znowu silnik i gąska. Pancerz ma, mobilność ma, działo ma. Zaraz zobaczymy jeszcze jak zarobki. I ostatni kolega. Na tarana ładnie mu wzięliśmy. Tutaj rykoszet. Dobra. Zniszczyliśmy trzech przeciwników. Bitwa była naprawdę bezproblemowa. Bardzo łatwa. Zrobiliśmy 2300 uszkodzeń, zarobek 52 tysiące. No, powiem wam szczerze, że jak na piąty tier z kontem premium, zarobek bardzo fajny. Daliśmy 19 strzałów, 18 trafień w czołg, przebić 15, także jest fajnie. Uszkodziliśmy, zobaczcie, 7 pojazdów wroga. Doświadczenie to już mało istotna rzecz. Najważniejszy jest chyba zarobek. W sumie czołgi premium też są po to, żeby szybko robić perki na załodze.
No zobaczcie, 52 431 kredytów z kontem premium bez. 31 tysięcy, no to nawet fajnie. Jestem zadowolony z tej bitwy. Czy z zakupu? Teraz patrząc na ten zarobek, to jestem zadowolony. Jak na piąty tier, to ten czołg naprawdę bardzo, bardzo fajnie zarabia. Oczywiście cena 50 zł, no nie jest to kurczę mało, jak na taką zabawkę. No ale cóż, ja zbieram czołgi i jestem kolekcjonerem, także taki czołg jak dla mnie pasuje. No to na teraz podsumowanko, szybciutkie zalety, wady, no to zalet. Działo, mobilność, nawet pancerz. Z wad to mogę wymienić na pewno cena czołgu. <laughs> W poprzedniej bitwie, której miałem wam pokazać, ale mi się nie nagrała ostatecznie, miałem problemy, powiem wam szczerze, z opuszczeniem działa, czyli depresja działa jest słaba w tym czołgu. To chyba tyle wad. Z zalet to na pewno jeszcze fajny zarobek, no i czołg przynosi fan. I dobra, to by było na tyle. Także moja ocena w skali od 1 do 6 to jest mocna piątka z plusem. Dobra, dziękuję wam za uwagę oraz do usłyszenia.